Pewnie wiele razy zastanawialiście się, czy jakieś zdarzenie w waszym domu czy w waszej firmie miało miejsce. Ja na przykład bardzo często chcę wiedzieć, czy dzieci wróciły już do domu, czy na przykład w mojej firmie pracownicy pojawiają się o odpowiedniej godzinie, o odpowiedniej godzinie wychodzą. Chciałbym mieć takie informacje gdzieś skatalogowane, na przykład na skrzynce mailowej. Czy choćby taka błaha informacja jak o tym, że od czasu do czasu zanika nam jedna z faz. Też dobrze byłoby mieć to gdzieś skatalogowane. Taką funkcjonalność daje nam moduł Base, czyli możemy sobie informację o zdarzeniu wysłać na wskazany przez nas adres e-mailowy. Jak to zaprogramować? Pokażę w tej chwili w kilku prostych krokach. Logujemy się do konfiguratora. Przechodzimy do zakładki zdarzenia. Tworzymy nowe zdarzenie. W tym przykładzie pokażemy, jak wysłać e-mail w reakcji na wystąpienie alarmu w systemie SATEL. Chcemy, aby zdarzenie było wyzwalane alarmem w dowolnej ze stref. Dlatego w polu kanał piszemy e.ids.alarm. Nawias %d+. Oznacza to, że zdarzenie zostanie wyzwolone w przypadku wystąpienia alarmu w strefie o dowolnym numerze. W polu dane wpiszemy 1, ponieważ interesuje nas wystąpienie alarmu. Następnie w sekcji akcje definiujemy naszą akcję wysyłania e-maila. Służy do tego komenda sc.email, po której następuje adres e-mailowy, na który informacja ma zostać przesłana. Czyli w naszym przypadku to jest info@domiq. W polu wartość w pierwszej kolejności wpisujemy temat wiadomości, czyli przykładowo to będzie alarm, a następnie po średniku treść tej wiadomości. Wystąpił alarm w strefie $C1. Tutaj krótkie wyjaśnienie. Użyłem wzorca $C1, który przechwyci nasz numer strefy, w której alarm miał miejsce. Zatem jeżeli alarm był w strefie numer 1, wówczas treść e-maila docelowo będzie brzmiała: wystąpił alarm w strefie pierwszej. OK. Zapisujemy to sobie.
Po wystąpieniu zdarzenia e-mail zostanie wysłany na wskazaną skrzynkę. Tutaj widzimy adres, z którego ta wiadomość do nas dotarła. Wszystko przed znakiem małpki jest unikalnym numerem modułu base. Natomiast domena, z której przyszła wiadomość, to domiq.net. Jak widzimy, jest tutaj treść, którą zdefiniowaliśmy w zdarzeniu, a także tytuł tego e-maila. Oprócz tego, że możemy wysłać informację o tym, że wystąpił alarm, chciałbym tutaj jeszcze pokazać Wam, jak zrobić podobną informację w reakcji na zdarzenie na wejściu w module LCN. My tutaj mamy akurat sygnalizację poziomu deszczówki. Po przekroczeniu stanu 75% w zbiorniku pojawi się zdarzenie na wejściu piątym, czyli na tabeli B, na wejściu binarnym pojawi się informacja o tym, że poziom deszczówki przekroczył 75%. Następnie zostanie wysłany e-mail na adres, który wcześniej sobie ustaliliśmy, czyli tytuł znowu będziemy mieli zbiornik deszczówki, poziom przekroczył 75%. Podobnie ma się sytuacja, kiedy ten poziom deszczówki w zbiorniku się obniży. I to jest, jeżeli chodzi o sygnalizację na wejściu. Natomiast też bardzo przydatną funkcją może być sygnalizacja z wyjścia danego modułu. Składnia wygląda w następujący sposób, czyli podobnie jak poprzednio zdarzenie, output, numer segmentu, numer modułu i numer wyjścia. I oczywiście też możemy sobie tutaj wyedytować treść naszego e-maila.